Rozpoczynamy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Witamy pana dyrektora Rafała Justa, panią wicedyrektor Marzenę Włodarczyk, panią wicedyrektor Renatę Czarnobrewę-Fuksińską oraz nauczycieli, rodziców i uczniów. Baczność, poczet sztandarowy szkoły prowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, siatką odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij. Prosimy o zabranie głosu pana dyrektora Rafała Justa.
Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo pięknie w progach naszej szkoły. Witam w imieniu całej naszej społeczności szkolnej. Witam rodziców, witam wychowawców, nauczycieli, witam Państwa z obsługi i, i administracji. Witam w tym takim pięknym chyba dniu, prawda? Ważnym dniu. I mam też taką nadzieję, że ten y, ważny dzień będzie przez cały Wasz pobyt w naszej szkole. Mam też taką wielką wiarę, że w pewnym czasie będziecie pięknie śpiewać hymn naszej, naszego kraju. Dzisiaj tak troszeczkę chyba jesteście onieśmieleni, dlatego, dlatego nie słyszeliśmy takiego donośnego, pięknego waszego głosu. Mam też taką e, nadzieję, że po pewnym czasie będziecie fantastycznie się rozwijać. Będziecie, będziecie w takim momencie, kiedy powiecie swoim rodzicom, tato, mamo, w szkole jest fajnie. Pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego Adam i Iga są w strojach troszeczkę innych niż wasze, prawda? Bo, moi drodzy, Iga i Adam i też grupa, e, która stoi z tyłu e, za nami, razem z innymi e, dzieciakami z, trenuje u nas judo. Od pierwszej klasy. Wy również już za tydzień będziecie mieć zajęcia na, na macie. I teraz, moi drodzy, za chwileczkę zobaczycie pokaz tego, co już dzieciaki się nauczyły. A wierzcie mi, naprawdę potrafią już dużo. Więc to też niech będzie taki o, Pokaz tego, że warto się rozwijać, że jak ktoś chce, to może osiągnąć naprawdę spory sukces. Moi drodzy, życzę wam bardzo, bardzo dużo uśmiechu, dużo radości. Dbajcie o siebie, ale też dbajcie o swoich rodziców. Przynoście im dużo uśmiechu, dużo wspaniałych chwil, moi drodzy. My będziemy się widzieć jeszcze w różnych sytuacjach. Ja będę do was przychodzić, wy pewnie będziecie przychodzić do mnie, ale zawsze bądźcie radośni, bądźcie uśmiechnięci i rozwijajcie się, moi drodzy. Tego wam życzę. Dziękuję w takim razie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Poczet sztandarowy szkoły wyprowadzić. Szczególnie ciepło witamy pierwszaki. Dla nich to dzień dziś nie byle jaki. Dla nich to dzień bardzo wesoły, bo pierwszy raz idą do szkoły, więc niech się dzisiaj uśmiechają i razem z nami szkołę witają.
Każdy z nas tę szkołę zna i przyjaciół wielu ma. My już dziewięć lat mamy, trzecią klasę zaczynamy. Ale są wśród nas dzieciaki, niedawno przedszkolaki, od dziś uczniowie pierwszaki.
Witam uczniowie pierwszych klas. Starsza koleżanka wita was. Czego wam życzyć na początek? Życzę kolegów zabaw i piątek. I żeby nikt się szkoły nie bał i wesołą minę zawsze miał.
Dziewczynki i chłopcy z klas pierwszych. Witamy w Szkole Podstawowej numer osiemdziesiąt cztery. Wszyscy życzymy Wam dobrych humorów, wielu przyjaciół i sukcesów. Pamiętajcie, że zawsze możecie liczyć na starszych kolegów i nauczycieli. Życzymy powodzenia na początku szkolnej drogi prowadzącej do zdobywania wiedzy. Przyjmijcie od nas symboliczne bilety do krainy wiedzy.
W naszej szkole uczniowie klas jeden trzy biorą udział w zajęciach judo. Zapraszamy na krótki pokaz.
Seiza. Tokuso. Yame. Rei.
San, shi, ichi, ni, san, shi. Rei, hajime.
Moi drodzy, już zaczniecie pierwsze zajęcia od dwunastego września. To są dzieciaki, które były w tym samym miejscu co wy. Czyli nic chyba nie potrafiły. Tak, panie Rafale, chciałbym przedstawić pana Rafała Marcinkiewicza, pana, który, który wprowadził judo do naszej, do naszej szkoły. To oprócz, oprócz tych, oprócz sztuki walki, to też jest filozofia, moi drodzy. To jest pokora, to jest praca, to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze. Oprócz zajęć judo będziecie również pływać. Także myślę, że już od, też od dwunastego, od dwunastego września wejdziecie na pływalnię. Każdy z was, jak tylko będzie chciał, może osiągnąć sukces. Taki jak te dzieciaki.
Trzeba dodać jeszcze, że te dzieci startują też w zawodach i osiągają sukcesy, tak samo w zawodach międzynarodowych.
Zapraszamy pana dyrektora o wręczenie dzieciom powitalnych drobnych upominków.
Już niedługo mata, już niedługo pływalnia, już niedługo sala, sala lekcyjna i zajęcia. Moi drodzy, rozwijajcie się. Rozwijajcie się tak, żeby, żebyście wy byli zadowoleni, żebyście mogli powiedzieć swoim rodzicom: mamo, tato, jest dobrze. E, za chwileczkę każdy z was otrzyma jeszcze taki drobny, drobny e, upominek e, związany z naszą szkołą. No i zapraszam na spotkanie ze swoimi wychowawczyniami. To co? Zaczynamy? To co? Zaczynamy od pierwszej A?
Jest pierwsza A, zapraszam.
Zapraszam.
Zapraszam, pierwsza A, chodźcie.